Dzień dobry.
Cześć.
Bardzo się cieszę, że spodobał Wam się ten mój pomysł, gdzie kiedyś mówiłem, że pokażę Wam, jak wchodziłem na najwyższy szczyt Iranu, Damavand. Więc przygotowałem taką krótką prezentację i chciałem Was właśnie na nią dzisiaj zaprosić. Może ja będę po prostu dzisiaj więcej mówił, no bo Dorendy wtedy nie było. Słuchajcie, ten wyjazd odbył się w roku dwa tysiące ósmym. Ja nawet byłem zdziwiony, zobaczyłem na daty wykonania zdjęć. Było to już dwanaście lat temu. Także wybaczcie mi proszę, jeśli czegoś nie będę pamiętał. No niestety wiek ma to do siebie, że z czasem się zapomina, a jeszcze byłem wtedy młodym człowiekiem i nieco, nie chcę powiedzieć głupszym, ale może mniej doświadczonym i na przykład nie prowadziłem takiego wspaniałego dziennika, jaki prowadziła Dorenda podczas ostatniego wyjazdu do Azji. Mam nadzieję, że na podstawie tego dziennika powstanie w końcu książka.
Może.
Zresztą w komentarzach też pisaliście o tym, żeby taką książkę wydać, a my naprawdę bardzo, bardzo sensownie o tym myślimy, tylko jak to zawsze bywa, brakuje czasu. <laughs> Dobra, więc nie przedłużajmy. Pokażę Wam, słuchajcie, może najpierw na mapie, gdzie w ogóle ta góra się znajduje. Teraz widzimy Iran i jego stolicę Teheran, a Damavand znajduje się na północny wschód, jakieś siedemdziesiąt kilometrów od Teheranu, czyli tak naprawdę niedaleko. Ja już tutaj sobie zaznaczyłem tą gwiazdką, to jest sam szczyt góry. Można się, słuchajcie, dostać wyjeżdżając z Teheranu po prostu tą główną drogą. Ja już nie pamiętam dokładnie gdzieś, ale do któregoś z tych miasteczek normalnie można dojechać autobusem. Natomiast dalej, no to trzeba już niestety kombinować. Ja już nie pamiętam, jak myśmy to dokładnie zrobili. Prawdopodobnie tutaj wysiedliśmy z autobusu i czekaliśmy na jakiegoś stopa i mniej więcej podjechaliśmy w, w to miejsce i odtąd już zaczęliśmy iść tą drogą. Tutaj jak się przybliżymy, to też widać taką ścieżkę. To jest droga od północy. To jest już mniej popularna droga, ponieważ ludzie głównie wchodzą, tak jak już widzicie, widzicie tutaj na tej graniówce, tymi strzałkami zaznaczonymi na kolor zielony. Natomiast myśmy zdecydowali się na drogę północną.
Dlaczego?
Właśnie, dlaczego? No, zdecydowała ekonomia.
Po prostu tędy było taniej. Z tego względu, że tu jest zbudowane od strony południowej jakieś takie oficjalne schronisko, jest wejście do Parku Narodowego, są jakieś bramki, trzeba było kupić bilet i te dwanaście lat temu on kosztował, mogę, słuchajcie, nie pamiętać dobrze, ale wydaje mi się, że to było około trzydziestu dolarów. Natomiast droga północna, raz, że mniej uczęszczana, praktycznie nikt tam nie chodzi, to nie wchodzi się na teren, znaczy możliwe, że wchodzi się na teren Parku Narodowego, ale nikt tam nie pilnował tego wejścia, czyli można było, że tak powiem, wejść za darmo, wejść bez biletu.
Mhm. A jak w ogóle wpadliście na pomysł, żeby wejść na Demawend? Czy specjalnie do tego pojechaliście do Iranu?
Nie, więc ja może, słuchajcie, już pokażę wam tą górę, żebyście chociaż widzieli, o co chodzi, jak wygląda ten szczyt. To jest pierwszy dzień, jak raniutko ruszyliśmy z Teheranu i, i zaczynamy podchodzić. Słuchajcie, ja znalazłem się w Iranie z kolegą, tutaj tym, który jest na środku, to jest Gabryś i myśmy pojechali do Gruzji. Niestety w Gruzji wy, wybuchła wojna, to był rok dwa tysiące ósmy, więc musieliśmy opuścić Gruzję, pojechaliśmy do Armenii, z Armenii wjechaliśmy do Iranu i tak naprawdę naszym planem nie było wejście na Damavand. Nawet nie byliśmy do tego przygotowani, ponieważ nie mieliśmy sprzętu, nie mieliśmy dobrych butów, raków czy jakichś takich spraw. Mieliśmy taki najzwyklejszy trekkingowy sprzęt.
Weszliście w takich butach jak tutaj, te?
Nie, on ma sandały, ale ja miałem takie buty typu Salomony, ale do kostki i <laughs> dały radę, ale, ale nie było łatwo.
No właśnie.
Natomiast jak byliśmy, już nie pamiętam, czy to było w Teheranie, czy to było w, w jakimś innym mieście, w Tabrizie możliwe. Włóczyliśmy się tam po kafejkach, szukaliśmy internetu. Wtedy jeszcze były takie czasy, że nie było po prostu komórek, smartfonów z dostępem do internetu, tak jak teraz. Wtedy trzeba było po prostu fizycznie wejść do jakiejś takiej internet cafe. No zresztą pamiętacie, chyba że młodzież już nie pamięta, <laughs> ale młodzież nas pewnie też nie ogląda, więc... <laughs> Ale jakby oglądali, to kiedyś bardzo popularne miejsca. W Iranie również, obok Chajhan, jakichś takich miejsc, gdzie palili fajki wodne, pili herbatę, no to internet cafe jak najbardziej było popularne. No i takie zrządzenie losu, że spotkaliśmy tutaj tą trójkę Polaków. Oni przyjechali z Poznania. No i tak od słowa do słowa zaczęliśmy ze sobą rozmawiać, jakie plany, co robicie, gdzie jedziecie, gdzie byliście. Jak to w podróży, jak się spotyka rodaka, no to zawsze jakaś tam więź zostaje zawarta. No i oni nam powiedzieli, że za kilka dni będą jechać do Teheranu, a później chcą wejść na Damavand, że są dość dobrze przygotowani, że znają trasę, mają jakieś tam mapki podstawowe i tak dalej, i tak dalej. I myśmy po prostu do nich dołączyli. Na tej zasadzie, że jak się Uda wejść, to dobrze, jak się nie uda, no to po prostu nie wejdziemy i tyle. No i yy, to było tak, że myśmy spali w jakimś jednym hotelu, oni spali gdzieś indziej i rano o świcie, chyba to była godzina szósta czy siódma rano, umówiliśmy się yy, na dworcu autobusowym, takim wyjazdowym z Teheranu. Myśmy tam jakoś dojechali, oni również i już razem autobusem ruszyliśmy do podnóża góry. Także tu już widzicie yy, podejście, tu już dalej nie jechaliśmy samochodem, tutaj już musieliśmy wchodzić, iść, podchodzić pieszo. W tą stronę idziemy. I tutaj ciekawostka. Jeśli niestety ja od razu przepraszam was za słabą jakość zdjęć. Ja robiłem rawy, które kopiowałem na taki dysk przenośny. Ten dysk później uszkodziłem i aktualnie mam, odzyskałem tylko jakoś, znaczy niektóre rawy odzyskałem, ale większość J P G-ów, także nie mogłem tutaj za bardzo poprawić tych zdjęć. One są takie dość surowe, myślę, że coś na nich widać. Może zapomniałem na początku powiedzieć, to jest w ogóle szczyt wulkaniczny i to jest taki wulkan drzemiący. Z niego na przykład wydobywają się dość duże ilości takich oparów siarki i ta droga południowa również z tego względu jest taka nieco uciążliwa, że z tamtej strony jest więcej tych wyziewów. No, myśmy nie mieli w ogóle problemu, jeśli chodzi o to. Większe problemy mieliśmy natomiast, jeśli chodzi o wysokość. I tutaj wam chciałem pokazać, jeśli to będzie dobrze widać, to tutaj jest taka pomarańczowa kropeczka teraz na środku ekranu i to jest schron, który według tej mapy graniowej, którą tam widzieliście na początku, znajduje się na wysokości czterech tysięcy metrów. Natomiast y, też tak teraz mniej więcej na środku ekranu, troszeczkę po lewej stronie jest druga taka kropeczka, już mniej, mniej widoczna i to jest drugi schron. Według tej mapy graniowej na wysokości pięciu tysięcy metrów. Więc ta droga jest o tyle łatwiejsza, że w zasadzie można ją zrobić bez namiotu.
Mhm. A gdzie zaczęliście, na jakiej wysokości?
Yy, wiesz co, nie pamiętam.
Gdzie jest to zdjęcie zrobiono na przykład?
Myślę, że to mogło być koło dwóch tysięcy metrów. Nie pamiętam tych wysokości, yy, no bo tam też troszeczkę się podjeżdżało samochodem, ale nie bardzo wysoko.
Mhm.
No, w każdym razie tutaj chciałem wam tylko na zdjęciu pokazać nasz pierwszy biwak. Yy, mieliśmy namioty. Ja z Gabą miałem taką małą dwójeczkę, zaraz zobaczycie, a oni mieli chyba jakiś taki większy namiot firmy. Nie wiem, co tu jest napisane.
A to wzięliście te tam namioty w końcu do góry, czy nie polegaliście tylko na te schrony?
Nieważne. Tak, tak, myśmy wzięli namioty. Nie. Tak, a, ja, a myśmy mieli taki mały namiocik z Decathlonu, który zupełnie, ja go do tej pory używam, zresztą na wyprawie do Azji też go miałem. On waży dwa kilo, jest, jest spoko. I to już jest zdjęcie rano. Jemy śniadanko, pakujemy się, podchodzimy dalej do góry. Widzicie, widoczki są fajne. Pogoda się zrobiła spoko. Co do samego szczytu, no to zazwyczaj tak bywa w wysokich górach, że rano jest ładna pogoda, ale czym później, no to zbierają się chmury, robi się taka czapa. Tak samo trzeba to brać pod uwagę, jak się robi atak szczytowy, żeby na szczycie być jak najwcześniej, żeby były jak jeszcze widoki. I tak sobie podchodzimy. Tutaj w dole widzicie tą dolinę, którą dzień wcześniej jeszcze szliśmy. I doszliśmy do pierwszego schronu, tego na czterech tysiącach metrów, chociaż akurat mi się wydaje, że to nie jest do końca prawda. Ja miałem zegarek z altimetrem i według tych moich wskazań to było troszeczkę niżej. Na pewno ten drugi nie był, ten następny nie był na wysokości pięciu tysięcy metrów. Myśmy objęli taką strategię, że doszliśmy do pierwszej, nazwijmy to beczki, do pierwszej beczki. Zostawiliśmy tutaj wszystkie nasze rzeczy, plecaki, wszystko co ciężkie i na lekko tego samego dnia zaczęliśmy podchodzić pod następną beczkę, czyli powiedzmy tysiąc metrów wyżej, chociaż tak naprawdę mi się wydaje, że tam nie było tysiąca, żeby zrobić aklimatyzację. Więc tutaj widzicie kilka zdjęć właśnie z tej wycieczki aklimatyzacyjnej na lekko, a przy okazji też wzięliśmy butelki, bo chcieliśmy po drodze wziąć wody, ponieważ przy samych beczkach nie ma wody, woda jest nieopodal, trzeba troszeczkę zejść do takiego wyżłobienia. Już nie pamiętam, czy tam był lodowiec, czy po prostu tam gdzieś była jakaś taka wielka warstwa śniegu leżącego i jakiś potoczek. No, wodę można było uzyskać, ale nie było to też takie proste. No i czym zrobiło się później, no to niestety też się pogoda pogorszyła. Zaczęło padać. Najpierw deszcz, potem deszcz ze śniegiem. Widzicie, jakie tutaj się czarne chmury pojawiły, więc też trzeba było wziąć pod uwagę to i jak najszybciej się cofnąć, żeby można było się schować. Tu jeszcze chciałem pokazać na tym zdjęciu, że po drodze spotkaliśmy taką dwójkę Irak- Irańczyków, <laughs> którzy właśnie schodzili. Chyba oni dzień wcześniej byli na, na szczycie. Także mimo wszystko ktoś tam chodzi. To nie jest tak, że zupełnie to jest taka, taka droga pozbawiona turystów. No i takie widoki już w kierunku szczytu.
Ścieżka w miarę widoczna. O, tutaj ja chyba przede wszystkim robiłem te zdjęcia, bo tu są jakieś zwierzątka, widzisz? Chyba to są Dorenda y, jakieś kozice, coś takiego.
Kozy? No.
Tak. Tak, one się tutaj tak w piargu mieszają.
Tak. A Maciek, powiedz, te beczki były po prostu otwarte i nikogo tam nie było, czy jak to działało?
Tak, tak, to jest zupełnie otwarte. One nie, ma, nie, nie są w jakiś sposób wygodne, tam będzie później zdjęcie w, ze środka. Były takie prycze zamykane, więc od deszczu schronienie, natomiast y, żadnej takiej izolacji cieplnej, żadnego pieca czy coś w tym stylu. Trzeba, trzeba być przygotowany na niskie temperatury.
Mhm.
Y, a tutaj jeszcze na zdjęciu spotkaliśmy też jakichś chłopaków, dwóch, już nie pamiętam z jakiego państwa, to nie byli Polacy, schodzili też w dół. No i właśnie tutaj czerpiemy wodę, tutaj to dobrze widać. Takie, no nie wiem, skądś się ta woda wytapiała, ale spokojnie nadawała się do picia.
A tam była polska flaga? A nie.
Nie, to były też takie chorągiewki, to już było blisko tej drugiej beczki. Ja, ja tak mi się wydaje, że to już jest następny dzień, jak już doszliśmy do drugiej beczki i teraz do niej jakby się zbliżamy. I taka była strategia, że byliśmy tam dość wcześnie, robiliśmy odpoczynek, tak żeby jak najwcześniej następnego dnia jeszcze w nocy wyruszyć już na szczyt.
Mhm. O której wstaliście?
Nie wiem, o drugiej, trzeciej, coś takiego.
Mhm.
No, łatwiej się było zebrać, bo jednak to było pod dachem, nie w namiocie, było więcej miejsca, żeby coś tam rano ugotować, zjeść.
Mhm.
Ale niestety pogoda dawała w kość i y, przyszły już takie naprawdę wielkie, wielkie chmury, zaczęło y, padać. Momentalnie pojawił się śnieg. Y, no deszcz, deszcz ze śniegiem, śnieg. I tu już widzicie, że po paru chwilach zrobiło się dookoła biało. No ale nie było wyjścia, chcieliśmy zdobywać górę, więc ruszyliśmy. Więc, więc tak to wygląda. Tutaj przyświecał nam troszeczkę księżyc. Tutaj widać księżyc. No nie w pełni, ale
Czyli przestało padać.
nad ranem tak. Nad ranem się pogoda poprawiła. Można było wystartować, ale trzeba było iść po śniegu i nie zawsze była ta ścieżka widoczna tak idealnie, bo jak był sam piarg, to tą ścieżkę było widać, prawda?
Mhm.
A tutaj już ona się niestety yy, zakryła. Śnieg ją zakrył. Nie pamiętam już, czy tam były jakieś takie yy, chorągiewki, chyba nie, więc trzeba było w pewnych momentach iść na czuja. Myśmy yy, też trochę raz drogę pomylili, weszliśmy w jakiś taki dość niebezpieczny teren. Na szczęście nic się nie stało, udało się wyjść.
Ponieważ, wiecie, to jest wejście na pięciotysięcznik, yy, <laughs> więc ja nie robiłem na każdym kroku zdjęcia. Tych zdjęć nie ma tutaj za dużo. Zresztą nie chcę wam też za dużo pokazywać, bo by to za długo trwało. To już jest natomiast przy samym szczycie, ponieważ jest to wulkan, więc na szczycie jest krater i to jest już praktycznie dojście do kratera. Tutaj jest krawędź kratera, czy krateru? Tak się powinno wymawiać. Yy, strasznie wiało, więc odpoczywaliśmy, zbieraliśmy siły jeszcze przy takim kamieniu, gdzie troszeczkę można było się osłonić od tego wiatru. Yy, tutaj już widać te żółte skały, to są właśnie jakieś pozostałości siarki, czy po prostu takie kamienie siarkowe. Natomiast samych wywiewów za dużo nie było. Tu już jest praktycznie krater, a to jest widok do krateru. I yy, przy dobrej pogodzie, jeśli by nie wiało, jeśli yy, by się miało więcej czasu, to spokojnie dałoby się wejść do tego krateru. A jakby człowiek na przykład podchodził z całym sprzętem, z plecakiem, to można by przejść przez krater i schodzić drugą stroną i zejść od strony południowej.
Mhm.
Myślę, że wtedy spokojnie dałoby się wyjść z tego parku. Przy wyjściu zazwyczaj biletów nie sprawdzają.
No. A ten wulkan jeszcze jest aktywny?
On jest taki uśpiony.
A.
On nie wybucha, ale siarka się z niego wydobywa.
No, no, ale nie ma tam dziury, do której można wpaść, tak?
Wpaść? Nie, nie, nie. Nie. Jest krater, ale taki, no widzisz, zasypany śniegiem. Tu jest krater.
No.
Słuchajcie, ja wtedy, tak mi się wydawało, też tak mi się wydaje, że w tym kraterze stał namiot i że ktoś tam był, ale no nie wiem, mogło mi się coś pomylić, bo to było dość wysoko. pięć tysięcy sześćset, ponad pięć tysięcy sześćset metrów, może mnie po prostu trochę zaćmiło. No takie miałem wrażenie, że tam stoi namiot, ale nie dam sobie za to głowy obciąć. No i już zejście.
A jak tam było z temperaturą? Bardzo zimno było?
Yy, ja myślę, że poniżej zera. Może w nocy było około minus pięć, minus sześć stopni, ale przy tym wietrze było, było zimno.
Mhm. No. Tak.
Było zimno. Yy, jak zrobiliśmy? Doszliśmy po... Jak już wróciliśmy ze szczytu, aha, jeszcze chciałem wam powiedzieć, że wyszliśmy w piątkę, a na szczyt weszliśmy w czwórkę. Dwie osoby, nie, jedna osoba nie, nie doszła. Kolega, nie pamiętam w którym momencie, ale się wycofał, wrócił sobie sam do beczki, bo jeszcze był w takim łatwym terenie, że, że spokojnie mógł to sam zrobić. Po, po prostu albo go głowa bolała od choroby wysokościowej, nie chciał, zawrócił. A myśmy razem mniej więcej w cztery osoby szli równo, no nie zawsze krok w krok, ale, ale zrobiliśmy to w czwórkę.
A mieliście jakieś objawy choroby wysokościowej?
Mnie troszkę głowa bolała i byłem taki rozkojarzony. Coś takiego powiedzmy jak po... można by się czuć po trzech piwach. Coś w tym stylu.
<laughs> Aha.
No.
Ale czuć było na pewno, że mniej tlenu w powietrzu i że szybciej się męczysz, nie?
I tak, i miałem senność. Pamiętam, że w pewnym momencie już tak przed, przed szczytem tak mi się strasznie chciało spać, <laughs> że najchętniej bym się położył na jakimś kamieniu i zasnął, ale no wiadomo, nie można czegoś takiego robić.
No.
Yy, Wiem, że jak już, jak już weszliśmy na szczyt i jak już wracaliśmy, zrobiła się taka bardzo idealna pogoda, przestało wiać, słońce świeciło i zrobiliśmy sobie taki chyba pół godziny, po prostu położyliśmy się na kamieniach, ale to już było z pięćset sześćset metrów poniżej szczytu, więc spokojnie tak nabraliśmy energii, doszliśmy do tej beczki drugiej, tu gdzie mieliśmy zostawione plecaki i tego samego dnia spakowaliśmy wszystkie rzeczy i zeszliśmy do pierwszej beczki, żeby jak najszybciej znaleźć się niżej.
No, no bo w końcu bardzo krótko się aklimatyzowaliście.
Bardzo krótko, tak. W zasadzie aklimatyzacji nie mieliśmy zbyt dobrej, można, można powiedzieć.
Nie chcieliście. Specjalnie tak, tak robiliście, spieszyliście się, czy nie wiedzieliście, że dłużej będzie lepiej?
Ja już nie pamiętam, czy miała się pogoda jeszcze bardziej pogorszyć. No myśmy zrobili takie jedno wyjście aklimatyzacyjne, więc teoretycznie jakąś tam aklimatyzację zrobiliśmy.
No, ale nie za dużo.
Tak, co jest, możecie popatrzeć, to jest ta beczka, jak ona wygląda w środku. Jest taka duża prycza i jeszcze jedna powyżej.
Mhm.
Z boku chyba był jakiś stoliczek, już tego nie pamiętam, ale na przykład jakieś takie przygotowanie czy przepak, no to było lepiej robić na zewnątrz. Ale jest całkiem, całkiem w porządku. No i dobrze, że jest. Nie wiem, mam nadzieję, że jeszcze jest, bo to w dużym stopniu ułatwia.
Mhm.
To jest, myślę, ta niższa beczka, chociaż nie jestem już teraz pewien, która. Bo sama trasa chyba szła tak tutaj na lewo i później y, tak jakby takim zygzakiem. Więc może, więc może, może, przepraszam, może to być ta wyższa beczka. Tak, bo zaraz za nią się zaczynał śnieg i szło się tak już tędy. No i to już jest na dole. Doszliśmy tam do jakiejś osady, takiej, nie wiem, czy to byli pasterze, czy... bo to nie było chyba miasteczko, jakieś takie namioty stały. No i można powiedzieć, że na tym zdjęcia się kończą. Jeszcze jak Dorenda będzie miała jakieś pytania, to z chęcią odpowiem. Jeszcze tylko zobaczcie, słuchajcie, tutaj warto na jedną rzecz zwrócić uwagę. Na tej graniówce jest podana wysokość Damavand na, na wysokość pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza. Natomiast dzisiaj jeszcze sprawdzając niektóre rzeczy, wyczytałem, że ta góra była przeszacowana i w tym momencie ma, jest zmierzona na pięć tysięcy sześćset dziesięć metrów nad poziomem morza, czyli troszeczkę jej odjęli.
I wcześniej mówiły, że to jest najwyższa góra między Himalajami a Kilimandżaro, a teraz z tą nową wysokością to znaczy, że Elbrus jest wyższy.
Yy, tak, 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 dokładnie.
Jednak.
Słuchajcie, ja wtedy jak wchodziłem na ten szczyt, to naprawdę byłem święcie przekonany, no zresztą bazowałem na podstawie danych, jakie można było otrzymać, gdzieś znaleźć, nie wiem, czy w internecie, pewnie tak, że jest, że nie ma wyższej góry pomiędzy Himalajami, czy tam Karakorum, a Kilimandżaro. Właśnie jest najwyższą górą Damavand, ale w tym momencie okazuje się, że jeśli ona jest, jeśli jej wysokość zbadali i ona jest faktycznie niższa i faktycznie ma pięć tysięcy sześćset dziesięć metrów, no to Elbrus o trzydzieści metrów jest wyższy.
trzydzieści dwa.
No, dokładnie.
Tak. A, a jak chodzi o nazwę Elbrus, to ta góra znajduje się w górach Elburs albo Alborz, to zależy jak się to przeliteruje z, z, z tych arabskich liter.
Elburs, tak.
Yy, więc i coś, tak, to łatwo pomylić, ale to, są, to jest coś innego.
Także nie można mylić.
<laughs>
Dorenda, co jeszcze by cię interesowało?
No mnie jeszcze interesuje, bo jak tak patrzę, to jest to bardzo łatwa góra. Jest tylko wysoka, ale można i normalnie iść. Nie trzeba mieć żadnego sprzętu, czy, czy ci ludzie w Poznaniu mieli jakiś sprzęt?
Nie. Nie, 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 nie. Nie trzeba mieć żadnego sprzętu, nawet ja bym powiedział, śmiało można iść bez raków. No, widzieliście sami, ten śnieg, który tam był widoczny, to on po prostu napadał dzień wcześniej i dwa dni wcześniej. Tak, tego nie było, idzie, szłoby się po prostu po kamieniach. Natomiast trzeba mieć, wiadomo, buty górskie. Na wszelki wypadek zawsze warto jakieś raki czy coś takiego zabrać, no bo różnie może być, nie?
Mhm.
Żeby się nie okazało.
No i ciepłe ubrania, nie?
I ciepłe ubrania oczywiście. Namiot na dobrą sprawę nie jest, nie jest konieczny. Można by ten pierwszy biwak zrobić po prostu pod gołym niebem, albo iść troszkę bardziej na lekko i od razu wchodzić na, do pierwszych beczek.
No. A, więc, a tam na samej górze zazwyczaj też nie ma śniegu? To też było wszystko świeże?
W kraterze myślę, że śnieg się utrzymuje, ale tam były, tak mi się wydaje, że tam były lodowce, ale już takie bardzo, bardzo małe.
Aha. Tak, ale na pierwszych zdjęciach widać było jakiś śnieg, nie? I stamtąd też ta rzeczka płynęła.
Stamtąd też tak, tak, to możliwe, że był lodowiec. Słuchajcie, tak jak mówię, to było dwanaście lat temu, od tego czasu tam nie byłem, więc moje informacje są sprzed, to co pamiętam sprzed tych dwunastu lat. Co się pozmieniało?
Tak.
Na pewno jakieś zmiany są.
Może teraz jest to bardzo turystyczne z tamtej strony też.
Dokładnie. Jakbyście się chcieli tam wybierać, to na pewno sprawdźcie to jeszcze raz. Jakbyście mieli jakieś pytania, to po prostu zadajcie je w komentarzach albo Będzie też live, więc możecie za chwileczkę w live'ie pytać. Myślę, że odpowiemy na te rzeczy.
A czy to jest dobra góra, żeby zacząć, jak ktoś chce wejść na pierwszy pięciotysięcznik?
To znaczy myślę, że jest bardzo fajną górą, natomiast nie wiem czy, no bo jednak to jest Iran. Żeby się wybrać do Iranu, to trzeba pozałatwiać jakieś wizy, jest to w jakiś sposób uciążliwe, nie jest to taki kraj, gdzie można się w łatwy sposób tam porozumiewać.
A, do Rosji też.
Nie wiem, czy na pierwszy raz na przykład nie jest łatwiejszy yy, Kazbek.
Tak.
Chociaż Kazbek już wymaga sprzętu, bo trzeba mieć tam linę, yy, trzeba mieć na pewno raki, trzeba mieć partnera, żeby być związanym, ale z kolei na Elbrus yy, można sobie wykupić, yy, przepraszam, na Kazbek można sobie wykupić wejście turystyczne, czy samemu sobie wykupić przewodnika, który wam w jakiś sposób by to ułatwił, takie wejście, jeśli sami byście się nie czuli na siłach.
No.
Nie wiem jak od strony południowej na Damavand, bo tak jak wam mówiłem, tam jest jakiś park narodowy, schronisko i większość ludzi właśnie idzie od południa, więc możliwe, że tam również można sobie jakiegoś przewodnika załatwić, jeśli się nie czujecie na siłach.
Podejrzewam, że tak.
Tak.
No. Musi być taka możliwość.
Tak.
Musi być jakiś przewodnik, który to zrobi.
Na pewno jakiś jest. Pytanie tylko, ile będzie żądał za taką usługę.
<laughs> Tak. A jak jest widokowo na tej górze, jak, jak porównasz z innymi górami, na których byli, byłeś?
Tak, widoki były spoko. To jest taka, znaczy jest to wulkan, więc nie są to takie góry jak choćby ten Kaukaz, gdzie dookoła masz panoramę szczytów. Tutaj jest jedna wysoka góra i wszystko dookoła jest niższe, ale mimo wszystko widoki są fajne. I co jeszcze ciekawe, że ta odległość siedemdziesiąt kilometrów od Teheranu powoduje, że przy dobrej widoczności, przy dobrej pogodzie można zobaczyć z Teheranu Damavand i zapewne odwrotnie też, bo sam Teheran jest olbrzymim miastem, chyba szesnaście milionów ludzi.
No.
Słuchajcie, ten temat tutaj tej góry, nie chcę też teraz mówić o Iranie. Jeśli was Iran w jakiś sposób interesuje, to was odsyłam do dwóch wcześniejszych filmów, które nagraliśmy razem z Dorendą, z, jak jechaliśmy rowerem do Azji Centralnej. Więc na temat Iranu możecie sobie spokojnie tam jakieś informacje sprzed trzech lat, czyli już będą bardziej aktualne, usłyszeć. No to co, to może już kończmy.
Tak.
No, także dziękuję, fajnie, że wam się ten pomysł spodobał. Mam jeszcze kilka innych rzeczy w zanadrzu.
To my dziękujemy razem z widzami.
Na przykład może jesteście zainteresowani, jak było w Tybecie. <laughs> Też wam mogę.
Albo, albo jak było w tej Gruzji, jak wybuchła wojna.
No, to też byłby ciekawy temat. <laughs> Piszcie w komentarzach, piszcie po prostu na czacie, jak, jak wam pasuje. A mi jest bardzo miło. W takim razie do zobaczenia. Cześć!